Hej, witajcie, tu Elomator, a to kolejny odcinek serii Minecraft na modach. Pewnie pytacie się, co ja tutaj robię. No otóż myślałem, że nagrywam, gadałem jakiegoś psychopata do siebie i okazało się, kiedy chciałem zrobić taką pauzę, takie cięcie, to że nie nagrywałem. I byłem tam, tam jeszcze taki w drzwiach telepa- telepatycznych, coś takiego. No i po prostu tego nie nagrałem, ale zebrałem naprawdę dużo itemów i kurde no, strasznie was przepraszam, ale ja naprawdę tego specjalnie nie zrobiłem. To był przypadek, no serio. Znaczy moje słowo, że to był przypadek. Dobra, tam widzicie łódkę, na której przepłynąłem i tutaj za dirtem tam wchodziłem. Mm. Tam były tylko skrzynki i ten dużo potworków. Także y, ja myślę, że zwiedzimy sobie coś jeszcze. Tylko mm, mogę na przykład latający zamek. No to mogę na przykład do latającego zamku pójść, tylko... Mm, dobra, taki mały pomysł mam. Rozkminę taką. Widzicie co to? Mogę tym bić? Dobra. Mam teraz taką rozkminę, jako że no, byłem w takich telepatycznych drzwiach i w ogóle, to ja tutaj zostawię większość moich itemów, takich ważniejszych, i pójdziemy do latającego zamku. Tak, pójdziemy do latającego zamku, a większość itemów zostawię w czy coś dupnego. Dobra. Ja bardzo was przepraszam, to naprawdę nie było specjalnie, ale... O kurde. No widzicie. Ja niczego nie zcheatowałem ani nic. Po prostu nie nagrałem tego i bardzo mi z tego powodu przykro, bo to naprawdę były świetne akcje. O kurde. A ciągle myślałem, że, że wiecie, no, że mam to nagrane i bla bla bla. Dobra, idziemy tam w nagrodę za to, że... Nagrodę, nagrodę. I tak byśmy to w końcu w każdym razie zwiedzili, tak czy nie. No, także ja, ja was jeszcze raz bardzo przepraszam, to naprawdę nie było specjalnie. No i pójdziemy sobie do latającego zamku, żeby sprawdzić, jakie nam teraz przygody czekają, bo to nasza taka pierwsza dupna budowla, jaką spotkaliśmy. O kurde, ale dupa, ale zawaliłem. Ja pierdzielę. Dobra. Gdzie łódka? Gdzie łódka? Łódka zniknęła.
Okej, nieważne. Okej, tutaj widzicie będą drzwi. Po latającym zamku pójdziemy do jakichś jeszcze drzwi, żebym wam pokazał, o co tam chodzi i w ogóle bla bla bla. Ale chyba każde drzwi są inne, coś takiego. Nie, na cmentarz nie idę. A mam coś do podsadzania? Nie, nie mam, świetnie. Dobra. Nie mam nic do podsadzania, a ja. No dobra, to... No może jednak ten cmentarz, co? Może jednak ten cmentarz, bo nie mam innego pomysłu. Bo... No, wiemy. Hmm? Ale będzie tu rozpierdol, ja pierdzielę. Już chciałem zrobić takie, wiecie, parkura. Ciekawe, czy taki miecz się da wziąć. What? O, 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 o. Wszystko da się... Ej, a jakbyśmy tak zniszczyli po każdym grobie? Hmm. Niezłe rzeczy nam z tego mogą nawet wyjść. Słuchaj, słuchajcie. Najpierw musimy wykopać parę grobów. Kości same. Same kości. Mieczyk. I znowu same kości. Myślę, że najbardziej nam się opyla przy tych mieczykach. Możemy naprawdę coś fajnego zgarnąć. No, dobra. O, światło. To rozwalę to niepotrzebne mam rzeczy. Tylko siekiera, siekiera się przyda. No dobra. Zrobimy sobie taki myk. Dobra. Mm, dobra. Czyli im lepszy mieczyk, tym lepszy item. Mogę, o, tak, wnioskować. Dobra, poszukajmy jakiegoś... Dobra, to tylko przy tych srebrnych. O, i złoty jest też. Może to był król? Może jakiś zboczeniec? Zboczeniec. O kurwa, mamy. I mamy też kurwa strzały. sześćdziesiąt strzał. Miodzio. Miodzio. Miodzio, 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 miodzio.
Gówno. Nie, nie chcę tego. No jeszcze mogę tak dodać, jak tutaj to powiedzieć wam tak o, żeby wiecie, żeby było na fulla. O la. A ja szedłem wtedy, nie, nie, po co myślałem, że kurde, nie, nic tu nie mam. Jakie kurde bogactwo tutaj mają. Ja pierdzielę. Zakło się, i zakło się. A potem w nocy przyjdą i będę mieć problemy, ale to, to już mam stratę. Strata życia. Dobra, wbijamy na cmentarz, bo, bo już się robi ciemno. Na cmentarzu jak jest ciemno, to jest źle. Tyle wam powiem. Skąd wiem? Nie. Wisp! Nie, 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 nie. Nie! To jest nie do pokonania. Pomocy! Pomocy! Nie chcę, nie lubię cię! Nie lubię! Nie lubię! Daj mi spokój. Daj mi spokój. Topa. B. Lecę stąd. Idź, nie lubię. Nie lubię cię. Lecę stąd. Wiecie co? Ja włączę na chwilę Peacefula, żeby jego tego gówna nie było. I włączę, jak będzie na środku, bo ja naprawdę tego gówna nie lubię. Teraz kurwa nienawidzę. No nienawidzę gówniarzy, no. Nie wiem, czy kliknąłem trochę. Okej. Normal, normal, wbijemy na normalu. I wychodzimy na normalu. Ja mam tylko trzy. Dobra. Cisza, spokój. No słabe to.
Bo nie wiem w ogóle, co mi dają te serce. O, jest skrzynka. Jest złoto. O, nie wiem co to. Tin can B. Wezmę tutaj tak czy siak. Tutaj pierdolnimy sobie pochodnie. I schodzimy coś. Going down, down. Tak. O, fuck you. Aha. Nikt nie słyszał. Nikt nie słyszał. Nikt nie słyszał! Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Halo? Jestem to? Hmm. Ja pierdzielę. To już mam przesrane. Nie, idę w drugą stronę. Tak zdecydowało moja głowa. No dobra, zostawię sobie to i... Nie, B. What the fuck are you? O, jebane duchy. Myślę, że są fajni i mogą mnie przestraszyć, tak? Tak? Mają rację. Ja pierdzielę, co to kurwa ma być? Może mi nic nie zrobić? Nie, zrobisz mi coś! Jesteś B. B duch. Zły duszek, okruszek. Mówię, odwal się ode mnie. <gasps> Fuck you! Co tutaj się kurwa dzieje?
Ale mam z miecza. O, to tu się kurwa dzieje. O kurwa, mam przesrane. Kurwa, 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 kurwa. Nie. Nie. Ja stąd spierdzielam. Spierdzielam szybko. Nie! Zombie cat! Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Możesz ja pierdzielę, no. No ja pierdolę, no. To ty też pierdolisz? Ja pierdolę. No okej, dobra. Jest jakoś jest. Dojdziemy tam, jesteśmy silni, wytrwali, mądrzy, głupi. No kurwa. Ja pierdolę. Dobra. No to ja zrobię cięcie, jak już tam dojdę. Cięcie. Dobra, jestem już przy cmentarzu. Teraz wystarczy dojść do miejsca, w którym zginęliśmy, zanim itemki znikną, bo wtedy by było naprawdę kiepsko i bym się trochę wkurzył. E, wziąłem te itemki, które były w tamtej skrzyni. Mam nadzieję, że nie dorwę z tymi itemami, bo byłoby też bardzo źle, jakbym też się wkurzył. O, to jest taki, taki, taki. Okej, srebrne miecze. Wiecie co? Nie, to będzie hardkorowa misja. A jak te gówniarze mają moje itemy? Oj, wkurzyłbym się troszkę. Proszę. Dobra, szybko stąd spierdalam. Ale pierw włożę rzeczy moje. Tak. Tak. Nie chcę. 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 Spodnie mam. I ja nie chcę na przykład. Nie chcę. Dobra. No wszystko to jest moje. Spierdzielam stąd. Zanim kotki się skapną, że jesteśmy tutaj. Głupie koty. Miecz mam? Nie mam miecza. Aha. Idę sobie bez miecza. Aha. No to kurwa śmieszne. Dobra. Jeżeli te gówniane moby mają, no to ich po prostu mogą. Ja cofnę, to? Jak po prostu zrobię. Co mi przecież przeskoczył.
No gówniarze miecz. Kotę. Dobra, biorę ten miecz. Ja tam nie wchodzę. Złe miejsce, opętane jakieś kurde małpy latające tutaj siedzą. No bez jaj, kurwa. Noc! Kurwa. Tu jeża. Ale ich tu w chuj dużo. Patrząc. Peaceful. Mam was w dupie. Na peaceful będę teraz grać, ja pierdolę. Drugi raz. Okej. Okay. Mam crafting? Nie mam crafting. Dobra, drewno na szybko. Ja pierdolę. No, ten cmentarz jakiś opętany. Tak, nazwa odcinek. Opętany cmentarz. Dobrze, dobra, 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 dobra. Coś zjemy? Ja pierdzielę, ten odcinek jest bardzo fajny. Kurwa, umarłem, umarłem. Dobra. Jest tu drewno, dobra, stacik, żeby nie było drewno. Biorę drewno. Robię crafting. Stawiam crafting. I robię sobie nie loda, tylko taki zrobi. O, ciekawe, czy się da. Da się. Rozumiem. Z czego by się dało? Aha, taki miecz. Nie, nie mam odpowiednio surowców za każdego Asti. Nie dałoby się. Nie. Z drewna to ja nawet nie próbuję. A katanę da się robić w tym... Nie, nawet katany się nie da. To ja zrobię sobie... Właściwie, czekajcie. Utilization. O, o. Jak zrobię takie gówno, z czego mi służy to gówno? Gówno mi służy do robienia takiego gówna.
No. Eee, dobra. Aha, co ja mogę zrobić? Lapisu dla żulu nie wziąłem. No dobra, dobra. Dobra, taki, taki żelazny mi wystarczy. I dobra, zbieramy na kropki. Zbieramy na kropki i się z tym wynosimy. Tak, opętany cmentarz. Nie chcę. Złoto. Strzały, poproszę. A łuk mam? Łuku nie mam, dobra. Zamiast łuku na przykład dam tym głupim ludziom. A szkło mi dam, dobra. Meteoryt pierdolnął w ziemię. No, Dobra, to będzie screenshot na... Co to? Co to za gówno? Okej. Okay. Dobra, jestem. Mhm, jeszcze coś? Aha, Magic woda. Ale gówno z tego można robić. Nawet nie wiem, do czego służy. Dobra, to ja zrobię sobie tutaj screenshota. I jak obiecałem, pójdziemy do takich drzwi teleportujących, ale to jak już będziemy bliżej naszego domku. Ja chcę zrobić e, screenshota na miniaturkę. Każdy wie, o co chodzi. To jeszcze włączę mapkę. Dobra. To jednak trzeba na Optifine. jeden, trzy, cztery, jedziemy! Dobra, mamy naszego screenshota, Magical'a. Okej, i możemy lecieć.
Okej, lecimy, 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 lecimy. No, a dobra, pójdziemy sobie najpierw do domu. A dobra, nie, właściwie co tam, kogo to obchodzi. Idziemy od razu do tych drzwi. Nie chcę zginąć, bo to nie będzie na pewno na rękę, tak sobie teraz myślę. No to co, wbijamy. Tak. Nie! O kurwa. Co my tutaj mamy? Grałem to. Czekajcie, ze Okej. Wiecie co wam powiem? Nie wiem co to, ale to wykopię. Zobaczymy, co się stanie. Kurwa, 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 kurwa. Kurwa! Nie mam... O, żyję. Co to było? Ktoś mi powie? No. Jebany chłop, jebany chłop. Myślę, że jestem pojebany, tak, tak, tak myślą, kosmici. Aha. Nie wiem kto to był, nie wiem co to było. Ach. No, zrobili coś. Mamy to. Myśmy się mogli wspiąć. Przeżyłem to coś. Gdzie jest teraz mój diaks? Ale pułapkę dobrą wymyślili. Naprawdę świetną. Jestem. Dobra. Mhm. Weźmiemy sobie jeszcze tą rzecz. Nie możemy iść, ale to była hardkorowa. Nie powiem. Aha, czyli mogę się tam wrócić jednak, dobra. To ja się tam wracam. Ten świat jest pojebany. Dobra, trzeba wykopać dirta. Dobra, wykopiemy dirta. Ja pierdzielę.
Nie, to tylko dirta, przepraszam, zaraz zjadłem ciasto. A ciasto było dobre. Mhm. Tak, strawy zombie fragment, no jasne. Aha. Nie spadnę tam. Nie, ja się boję, nie, nie chcę nawet tego dotykać, tego czarnego czegoś. Pewnie murzyn tam jak ja, to ja jestem murzyn. <laughs> Nasratem. Dobra. Mamy dwadzieścia dirta. Dirta wiem, ale lubię mówić dirta. No kurwa, właśnie. Co ja robię? Dobra. I spróbujemy tam wbić. Z powrotem. Nie, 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 nie. Co tu się dzieje? Nie pierdolić mi nawet, ja jestem w tym zasranym świecie. O kurwa. No i jak ja mam się stąd wydostać, co? Nie. Kurna, kurna, kurna. Może jak będę kopać tego kobla, to gdzieś dojdziemy. Dobra, musimy dużo rzeczy poświęcić, na przykład. Eee, co znaczy? Dlaczego nam to służy? To nam nie służy do niczego, tak się to też wywalimy. To też. A kompas. Kompas zostawimy. Co jest kurna? Co jest kurna z tym światem? Nie wiem. What the fuck?
What the fuck? What the fuck? Co to jest? Co to jest? Co tu się dzieje? Cięcie! Okej, mój plan jest taki. Uzbieramy dużo tego bloku. Jako że sprawdziłem wysokość, a wysokość wynosi minus trzysta sześć, czyli musimy uzbierać jakieś trzysta... Nie, musimy uzbierać trochę więcej niż trzy staki. I spróbujemy się wspiąć na górę. No, okej. Mam nadzieję, że mi się uda, bo chciałbym wyjść z tego świata, bo kiedyś też właśnie mówiłem wam, że kiedyś do niego trafiłem. I tutaj jest problem. Jak teraz wyjść? Nie wiem, może trzeba umarnąć, nie wiem. I wtedy stracimy wszystko. Nie! Już mnie teleportują. Jak stąd mam wyjść? Ktoś mi powie. I znowu laguje. Dobra, słuchajcie. Jako że mam takiego dużego laga, ja kończę odcinek. I proszę, napiszcie mi w komentarzu, jak mam stąd wyjść, bo ja nie mam pojęcia. No to na razie, cześć i powodzenia mi życzcie. Pa!